Dzień dobry w kolejnym vlogu. Jak widzicie pewnie po tytule, ale też po tym, że jestem z laptopem, dzisiaj będę odpowiadała na pytania, które mogliście zadać pod jednym z ostatnich postów. Chodzi dokładnie o ten post, który gdzieś Wam się tutaj wyświetli. Dawno nie było Q and A, gdzieś tam widziałam, że kilka osób pytało, kiedy będzie i czy będzie, więc zaczynamy. Jak dzieciaki spędzały ferie? Uwielbiam Was oglądać. Ferie raczej w domu. Akurat mieliśmy to szczęście, że spadło trochę śniegu, więc mogliśmy pobudować bałwany, porzucać się śnieżkami i nacieszyć trochę tym śniegiem. Byliśmy też w centrum rozrywki Mandoria, to też widzieliście w ostatnim vlogu. Co my jeszcze takiego robiliśmy? Była u nas rodzinka, moja siostra z synkiem, moja babcia i chyba tak ogólnie powiedziałabym, że po domowemu, czyli klocki, mnóstwo prac plastycznych, mnóstwo ułożonych puzli. Myślę, że jakby je wszystkie do siebie dodać, to tysiące puzli i ferie się skończyły. No też nie ukrywajmy, że całkiem niedawno byliśmy na Zanzibarze, no to też bym to trochę zaliczyła do ferii. Jakie jest aktualnie Pani największe marzenie? Ja chyba swoje takie największe marzenie mam niezmienne, żeby wszyscy byli zdrowi, nie chorowali, nie umierali. No ciężkie do spełnienia, ale takie mam. A inne chyba są takie mniej ważne dla mnie, bardziej może jakieś podróżnice, podróżnicze, takie, że jak się spełnią, to super, a jak nie, to trudno. Czy kupisz sobie nowego Thermomixa? Widziałam nowego Thermomixa. W pierwszej chwili to w sumie mój mąż, on jest takim bardziej gadżeciarzem niż ja, podesłał mi go i takie miałam mieszane uczucia co do jego wyglądu, bardzo nowoczesne, bardzo inne od tego, który był do tej pory, ale czy sobie go kupię? Raczej nie widzę na razie potrzeby, no bo mój jest sprawny, więc to też mało nie kosztuje, tak? Ponad sześć tysięcy chyba teraz. No a znowu sprzedawać mój, żeby kupić sobie nowszy, no nie wiem, raczej nie planuję, chociaż ten czarny bardzo mi się spodobał i myślę, żeby pasował do naszej kuchni. Jak babcia w nowym domu odnalazła się? Słuchajcie, po tym jak nagrywałam, że już tam babcię urządzamy, wkładamy sztućce do szuflad, garnki i tak dalej, to babcia od razu tam nie zamieszkała. Jeszcze później toczył się mały, nieplanowany remont na korytarzu, chociaż oczywiście już pozostałe pomieszczenia, kuchnia, pokój, dwa pokoje i łazienka były gotowe, tylko szyby pod prysznicem brakowało i szafki. No to jednak babcia tam od razu nie zamieszkała, jeszcze przez jakiś czas była u cioci, ale teraz już ma pierwsze nocki za sobą. Jak się odnajduję? Ojeju, moja babcia mimo swojego wieku, to ona ma takiego powera, ona tam wywraca <laughs> z tego, co wiem, wszystko. Była sobie dokupić też jakieś inne rzeczy. No, ma kobieta plany na przyszłość, cały czas coś tam robi, cieszy się tym, więc tego się trzymajmy. Ja myślę, że jeszcze z tydzień, dwa i się do nich wybierzemy. Bardzo już się stęskniłam, ale też był taki okres troszeczkę chorobowy. Co chwilę ktoś tam był chory i dlatego nie jechaliśmy. Ale na pewno Wam coś więcej opowiem, jak już spotkamy się na żywo. Jak ma się firma internetowa, którą prowadzi z siostrą? Dawno o niej nic nie mówiłaś. No dawno o niej nic nie mówiłam, bo ta firma, nasz sklep już nie istnieje. Gdzie ja tutaj na mediach swoich, czy na YouTubie, czy na Instagramie mówiłam, najpierw odpadła z tego biznesu moja siostra, później jeszcze ja przez jakiś czas zajmowałam się sklepem, ale ostatecznie pusto w szafie już nie ma, dlatego o tym nie opowiadam. Ale to gdzieś było chyba we wcześniejszych Q and A, czy może po prostu we vlogu mówiłam, że to już ostatnie paczki wychodzą i że koniec tego. Gdzie kupujesz ubrania? To pytanie jest bardzo często. Słuchajcie, różnie, naprawdę, w różnych sklepach, w sieciówkach. Ostatnio się wkręciłam i bardzo dużo ubrań kupuję z drugiej ręki. Naprawdę bardzo dużo dla siebie. I właśnie dlatego się wkręciłam, że co zamówię, to sobie myślę, kurczę, ale super, w ogóle niezniszczone. I później następna rzecz, następna. I tak naprawdę fajne perełki wynalazłam. Może tutaj coś Wam zaraz nagram jako przebitkę i to się wyświetli, jakie fajne rzeczy. No, można powiedzieć, że za grosze udało mi się od kogoś odkupić. Pozdrawiam Cię, Aniu. Czy macie już pomysł na taras przed domem i kiedy ruszacie z projektem? No właśnie, może mi się uda dzisiaj, może jutro przysiąść do umowy i ją podpisać. Będziemy robić w tym roku taras, to będzie taka praca podzielona troszeczkę na etapy. Najpierw będzie dach, ale pod tym dachem chcemy mieć taką rozwijaną markizę i właśnie ta markiza i jeszcze takie, nie wiem czy dobrze powiem, szutersy boczne będą troszeczkę później niż dach. Więc w kwietniu pierwszy chyba etap, a drugi mniej więcej dwa miesiące później. No pewnie będę Wam pokazywać. Bardzo ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać. No, na pewno będzie pięknie, tak myślę, że będzie pięknie, a przede wszystkim musi być praktycznie. Tutaj pytanie jest bardzo podobne. Aniu, jesteś super kobietą, uwielbiam Cię oglądać. O, dziękuję. Czy macie jakieś plany na rozbudowę swojego tarasu? Czy planujecie jeszcze wiosną coś zmieniać w swoim ogrodzie? No właśnie jestem na łączach z Aldoną i Mikołajem, którzy robili nam tutaj cały ogród i chciałabym dodać Może nawet chcielibyśmy, bo to bardziej pomysł Grześka, jedną rabatę w takiej centralnej części ogrodu. Chodzi dokładnie o trawnik. I Aldona tam już różne pomysły podsyła, różne propozycje, no pięknie to wygląda. Marzą mi się jeszcze z dwie magnolie w ogrodzie, rododendron i może dodałabym jeszcze troszeczkę hortensji, bo one przez długi czas zdobiły ogród i to byłoby fajne w tej rabacie, że wiecie, najpierw byłyby magnolie, później magnolie przekwitną, więc zaraz pojawiłyby się kwiaty na rododendronach. Niestety one są krótko, chociaż są piękne. No a później byłyby hortensje, więc tak naprzemiennie coś by się w tej rabacie działo. Jakiej chemii do sprzątania używa Pani na co dzień? Mocnej, czy ma Pani jakieś naturalne sposoby? Słuchajcie, różnie, naprawdę różnie. Jeżeli nie ma potrzeby, to uważam, że zwykła woda, ściereczka wystarczą, czasami ocet, soda, a czasami no nie da się bez jakiejś mocniejszej chemii wjechać. No i wtedy, wtedy coś tam się pojawia. Ostatnio bardzo dużo rzeczy właśnie do sprzątania, nawet już nie mówię, że samej chemii, ale właśnie jakieś rękawice, ściereczki, gąbki magiczne. Kupuję w drogerii D M i jestem bardzo zadowolona. Jak i gdzie spędza Pani wolny czas? Z mężem czy raczej sama? No to różnie, to zależy jaka pora roku. Wolny czas latem to najczęściej na ogrodzie, na tarasie. Wszyscy sobie lubimy tam posiedzieć, podziwiać naturę, spędzać czas na wolnym powietrzu. No ale też wolny czas to jest praca w ogródku, w warzywach. Czasami lubię gdzieś wybrać się sama, albo nie wiem, z kumpelą na kawę, albo coś zrobić. Ostatnio byłam na super tajskim masażu. O, nawet nie spodziewałam się takich doznań, <laughs> jak mi pani na plecy weszła. Ale, ale fajnie było. No czasami też z mężem, z dzieciakami, lubimy zwiedzać i to już nawet nie mówię o takich, wiecie, podróżach zagranicznych, ale gdzieś tutaj takie lokalne wycieczki. Na Dolnym Śląsku jest mnóstwo zamków, pałaców, bardzo blisko mamy do Karpacza, do Jeleniej Góry, Szklarska Poręba. To są naprawdę piękne okolice, cała Kotlina Kłodzka, z której pochodzę, również jest piękna. Na ten rok na pewno w planach mam Góry Stołowe, żeby dzieciakom pokazać. Jest też bardzo fajny szlak znikających zawodów, wygasłych zawodów, coś takiego. Taki skansen jest zrobiony, gdzie właśnie można zobaczyć, jak chleb jest pieczony. Chyba jest tam coś z kowalstwem, więc w tym kierunku też pójdziemy. No ja oczywiście Was zachęcam do odwiedzania tych miast, które Bardzo ucierpiały w powodzi, jak Stronie Śląskie, jak Lądek Zdrój. Tam nie każda część miasta była zalana. Myślę, że nakręcanie tam gospodarki i jakby utrzymywanie tego, co przetrwało, jest bardzo istotne i ważne dla lokalnych mieszkańców, więc na pewno bardzo Was tam zapraszam, polecam, żeby się wybrać do Kłodzka. Piękna twierdza w Kłodzku, w Lądek, to jest najstarsze uzdrowisko w Polsce. Wojciech na przykład, piękny basen i tam jest naprawdę piękny basen. Możecie sobie sprawdzić w internecie, jak wygląda basen w Wojciechu, pijalnia wód, piękny park zdrojowy. No rynek bardzo zniszczony przez powódź. Też chodzi o ułożenie akurat w części zdrojowej, no wody nie było, bo to jest na górze. Hej, kiedyś dostałaś kołdrę obciążeniową, korzystasz z niej, jak się sprawdza? Słuchajcie, szczerze nie. Kołdra leży w łóżku, parę razy z niej korzystałam, ale tak, ponoć nie można pod nią leżeć za długo, mi się zdarzało pod nią zasnąć, ale było mi pod nią zimno. No a tak w ciągu dnia chyba nie mam czasu, żeby się na chwilę położyć, nie wiem, na piętnaście dwadzieścia minut i zdjąć ją z siebie, więc nie mogę się wypowiedzieć. Co teraz dzieje się w Waszym starym mieszkaniu u rodziców Grześka? Kto tam mieszka, czy stoi puste? Słuchajcie, nikt tam nie, nie mieszka, bo Grześka rodzice mają święty spokój i nawet nie chcieliby, żeby ktoś tam mieszkał. Jest tam jeszcze dużo naszych rzeczy. No i tyle Wam mogę zdradzić. Jak ważna jest dla Was wiara? Myślę, że bardzo ważna, bardzo ważna jest dla nas wiara. Myślę, że to jest bardzo też taka kwestia indywidualna, przeżywanie tego w środku, ale ważna, bardzo ważna. Jak to robisz, że masz taką super figurę? No, powiem Wam, że z wiekiem to coraz trudniej jest mieć dobrą figurę. Trzeba chyba ruszyć tyłek, żeby, żeby było dobrze. Ile masz biżuterii od Wezi? Przymierzasz tylko i coś oddajesz, czy wszystko zostawiasz? Bardzo dużo tej biżuterii pokazywałaś. No sporo mam, bo też z Wezi współpracujemy, więc jakby specjalnie tego mam dużo, żeby Wam pokazać, co akurat w sklepie pojawia się z nowości. Raczej zostawiam, czasami też rozsyłam, bo jak wiecie, wyłapuję sobie w komentarzach osoby na Instagramie, które często komentują, odzywam się, proszę o adres i jakieś tam drobiazgi wysyłam, różne rzeczy wysyłam, naprawdę różne. Ostatnio poleciała torebka z Zanzibaru, czasami jakieś magnesy, czasami właśnie jakieś rzeczy, które ja dostaję od różnych firm, od różnych marek, z którymi współpracuję bądź nie i nie jestem w stanie tego wszystkiego wykorzystać, więc zwyczajnie się tym dzielę. Też mam sporą rodzinę, więc też nieraz komuś z bliskich osób coś oddam. Kiedy Basia Was odwiedzi? No niestety nie szybko. Z Basią jestem na łączach. Nawet wczoraj sobie trochę popisałyśmy, trochę głosówek jej nagrałam.
Jakby nie mogę Wam zdradzać prywatnego życia Turbo Barbary, ale Turbo Barbara wyjeżdża z Polski no na dość długo, więc na razie się nie zobaczymy, ale robi doktorat, więc trzymam za nią kciuki i życzę jej naprawdę z całego serca jak najlepiej. Mówiłaś kiedyś, że planujecie powiększyć sad za domem. Jakie nasadzenia planujecie? Jakie zadaszenie tarasu? Tak, planujemy powiększyć sad i tak troszeczkę zmian tam wprowadzić. Ostatnio przywieźliśmy, przywieźliśmy, Wojtek nam przywiózł trochę piasku. Chcemy troszeczkę przemieszać to z tą gliniastą ziemią, którą mamy, zasiać tam ładną trawkę i dosadzić trochę drzew. Pojawił się też plan, żeby ten sad ogrodzić. A to dlatego, że teraz to mamy bardzo mocno ogrodzone drzewa, bo tutaj podchodzą sarny i podgryzają drzewka. No i to trochę się robi takie bez sensu, bo w ogóle nie mamy dostępu do tych drzewek. Jest siatka i, i tyle. No i tak, taki jest plan. Czy się uda to zrealizować, ten sad w tym roku, to nie wiem. Coś tam podziałamy pewnie sami, żeby uniknąć e, dużych kosztów. No Grzesiek też ma trochę tych maszyn, więc myślę, że sobie e, poradzimy. Czy jesteś zadowolona z wykończenia spiżarni? Czy coś byś zmieniła? E, nie. Kurczę, spiżarnia to naprawdę takie spełnienie e, marzeń. No super, jestem bardzo z niej zadowolona. E, nadal mam jeszcze sporo miejsca. Co bym tam zmieniła? Chciałabym, żeby tam było chłodniej, ale tego się nie da zrobić. I tak tam nie mamy w tej części ogrzewania podłogowego, mimo wszystko tam się szybko nagrzewa, tam jest gorąco, dlatego przechowywanie jakichś słoików niestety nie wchodzi w grę, bo wszystko się psuje. Tam jest około dwudziestu jeden stopni, więc to jest za wysoka temperatura, ale pod względem takiego e, chomikowania niektórych rzeczy, jak mąka, makaron, e, nie wiem, olej, ocet, przyprawy, puszki, super, naprawdę super miejscówka, fajnie, że tak blisko kuchni. E, ostatnio właśnie była u mnie mama i siostra i siostra pierwszy raz na żywo widziała spiżarnię, no to mówiła, kurczę, ale fajnie, że tak koło kuchni e, taki fajny schowek. Pojawiają się też pytania o książkę kucharską. No, myślę o tym, myślę, ale ja nie wiem, jak ja to udźwignę pod względem czasu, bo spisanie tego wszystkiego, zrobienie zdjęć, no to mnie najbardziej przeraża. Witam, ja to bardzo podziwiam Cię za to, że lubisz wieś. Ja też nie wyobrażam sobie życia w mieście. Czy Ty wychowałaś się na wsi i czy Twoi rodzice mieli gospodarstwo i czy pomagałaś? Tak, kocham wieś. Zawsze mieszkałam na wsi, oprócz tego czasu, kiedy poszłam na studia. Nie, moi rodzice nie mieli gospodarstwa. E, tato miał kiedyś firmę transportową, później przebranżowił się na posadzki. E, dziadek miał gospodarstwo, ale niewielkie, kilka hektarów, jednak bardzo ciężka praca.
bo w dużej mierze praca ręczna. Przy czym ja tam pomagałam przy rozładunku na przykład zboża do skrzyń, przy zbieraniu snopków z sianem, przy takich rzeczach pomagałam podczas wakacji. No i trzeba było się nałopatować. To nie wyglądało tak jak u Grześka, nie było to tak zmechanizowane, no ale to też było bardzo, bardzo dawno temu. No ogólnie myślę, że i życie na wsi, i w mieście ma swoje plusy. Niektórzy powiedzą, że nie wyobrażają sobie życia na wsi, tak, bo mają, nie wiem, większy dostęp do rozrywki, do kultury, do innych rzeczy. Ja, ja jednak kocham wieś. Czy wpisujesz sobie jakiś plan działania dzienny, tygodniowy, czy po prostu przebieg dnia wychodzi sam w trakcie? No, prowadzę kalendarz, takie najważniejsze rzeczy, kiedy gdzieś muszę pojechać albo coś konkretnego zrobić, no to muszę się tych dat trzymać. Jednak jest tam dużo spontaniczności, bo nie wszystko jest się w stanie zaplanować. Akurat zaraz zbieram się do lekarza, do Wrocławia, więc tylko kończę nagrywać i, i lecę. No ale tak, żeby jakby cały dzień, to, to nie jest u mnie zaplanowane. Po prostu tylko planuję sobie to, co muszę konkretnie wykonać. Często też, wiecie, jak mam jakąś współpracę z jakąś firmą, to to nie wygląda tak, dobra, kiedy mi się chce, to sobie nagram i kiedy mi się chce, to opublikuję. To są sztywnie określone rzeczy, często w umowach, jak i kiedy mam to wykonać i kiedy też opublikować. To nie jest tak, wiecie, że jak oglądacie, to że to się dzieje na żywo, tylko jednak jeżeli jest jakaś współpraca z kimś, to ktoś chce to obejrzeć. Często nie jedna osoba to akceptuje w przypadku większych firm, no i to trochę trwa. Aniu, podaj proszę, jakie masz lampy w ogrodzie, te słupki ogrodowe, grafitowe. Słuchajcie, ja ich nie wybierałam osobiście, tylko firma, która nam tutaj robiła oświetlenie. Średnio jestem zadowolona w ogóle z całego oświetlenia w ogrodzie. I, i w sumie nawet nie wiem, jaki jest producent y, tych słupków, o które Pani pyta. Mamy je w dwóch wysokościach, tylko wiem. Jedne chyba są dziewięćdziesiątki, a drugie czterdziestki. Czy sprzedajecie jeszcze soki? Nie, też nie mamy już ani sklepu z książeczkami, ani z sokami. Dobra, zmiana miejsca, bo noga mi bardzo ścierpła. Ale lecimy dalej. Gdzie Ci się bardziej podobało? Dominikana czy Zanzibar? Jedno i drugie miejsce bardzo e, ładne. E, na Zanzibarze mieliśmy piękniejszą plażę przy hotelu. To na pewno piękny piaseczek i piękna e, taka turkusowa wręcz woda. E, na Dominikanie mieliśmy troszkę pecha, bo akurat przy naszym hotelu było mnóstwo glonów. Mnóstwo, <laughs> aż ta woda była taka ciemna przez to. E, I też nieprzyjemnie w to się wchodziło. Co mogę powiedzieć? Ogólnie tak trochę podobne te miejsca, co różni je na pewno. Na pewno wiara, tak? Dominikana w większości to jest chrześcijański region, z kolei Zanzibar nie.
Jedzenie, owoce tu i tu pyszne, a reszta jedzenia taka dość specyficzna. Nie wiem, tu i tu było super. Chyba, chyba troszeczkę wygrywa u mnie Zanzibar, ale może właśnie przez tą wodę. Też jakby nie udało nam się za dużo zobaczyć na tym Zanzibarze. Znaczy byliśmy też poza hotelem sporo, ale mam trochę niedosyt. Bardzo mnie kusił wylot, żeby z Zanzibaru polecieć do Tanzanii, tam na ląd i zobaczyć dzikie zwierzęta na żywo. No mam taki niedosyt, że byliśmy już tak blisko i jednak tego nie zrobiliśmy, ale jednak uznałam, uznaliśmy, że dzieci są za małe na to, że będą się nudzić. No i może jeszcze kiedyś się to uda zrealizować. Pani Aniu, jak wyglądają te miasteczka po powodzi? Wybiorę się i nagram, pokażę Wam, jak to wygląda. Strasznie smutno. No, największy bałagan, tak bym powiedziała, jest posprzątany. Mnóstwo rzeczy do wyburzenia albo już wyburzonych, rozebranych. U nas na wsi też widziałam, jak burzą domy. Domy, gdzie kiedyś chodziłam do kogoś w odwiedziny. No to już ich nie ma. Strasznie smutny krajobraz. Hej, a może więcej stylizacji? Akurat wiosna się zbliża. No, powiem Wam, że ja już tak ubraniowo trochę też tęsknię za wiosną, za kolorami, więc dla mnie nie ma problemu. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, czego Wam najwięcej pokazywać. To postaram się tak dostosować. Temat bardzo niewygodny. Czemu nie chce Pani trzeciego dziecka? <laughs> Czy ja wiem, czy niewygodny? Ja bym napisała, powiedziała, że trochę może nieładne, ale nie z mojej strony, tylko z, ze strony osób, które tak pytają. Myślę, że nie wypada pytać y, o dzieci, czy się ktoś, y, czy chce więcej, czy nie chce, dlaczego. Że to jest takie indywidualne i że można kogoś bardzo urazić. Tak myślę. To nie chodzi o wygodę. Jest dużo niewygodnych tematów, na które e, można sobie porozmawiać. Jaka jest Twoja największa fobia? Czego najbardziej się boisz? Ja to chyba się boję niewielu rzeczy. To znaczy nie mam takiego czegoś, że nie wiem, pająk, mysza, czyli są jakieś rzeczy takie mniej przyjemne i nie powiem, że ja uwielbiam wszystko, ale to nie jest jakaś taka fobia, żebym w jakąś panikę wpadała. Czego się najbardziej boję? Chyba śmierci i takiej ciszy po stracie.
No to jest, to jest chyba najgorsze. Jest też sporo pytań o to, jak przygotowywaliśmy się na wakacje w Zanzibarze, czy robiliśmy jakieś szczepienia. Szczepienia, słuchajcie, są zalecane, jest lista zalecanych szczepień, ale one nie są obowiązkowe. Temat bardzo sporny, jak każdych szczepień, szczepień dzieci, szczepień covidowych. Ja nic nie chcę na ten temat mówić, nikogo namawiać albo zniechęcać. Tylko powiem Wam tak, jest lista zalecanych, ale spokojnie, bez szczepień też możecie polecieć, więc wybór należy do Was. Ja jedyne co, to na Zanzibar polecam Wam kremę, nawet jakieś, nie wiem, siedemdziesiątki, bo smarując się pięćdziesiątką można było się przypalić. Czy Jasiu i Liwcie są świadomi, że mają sławnych rodziców? Czy w jakiś sposób to odczuwają? Troszeczkę chyba, nie troszeczkę, myślę, że są świadomi. Są świadomi, bo nawet ostatnio jak pojechaliśmy do Mandori, to Liwia do mnie mówi: ojeju, mamo, zaraz znowu ktoś będzie chciał z tobą zdjęcie. Więc, więc myślę, że są świadomi. Zresztą my im mówimy, co robimy, pokazujemy im, co robimy, ustalamy, czy kiedy chcą być nagrywani, a kiedy nie. I później też mogą decydować o sobie, czy coś dodajemy, czy nie. Czy macie blisko sąsiadów i zapraszacie się do siebie? Mamy bardzo blisko sąsiadów, tuż za płotem. Też jakby nie będę wchodziła głęboko w temat, ale no, mogę powiedzieć w skrócie. Mamy naprawdę fajnych sąsiadów i kilka razy do roku udaje nam się spotkać na jakąś taką dłuższą posiadówkę, więc akurat pod tym kątem super nam się udało. Czy Wojtek, ten co przesadzał oliwkę, to brat Grześka? Nie, zbieżność imion. Wojtek, brat Grześka, też czasami gdzieś się pojawiał, albo najczęściej chyba u Grześka, gdzieś w okolicach hali, jak Grzesiek nagrywa, ale nie, to jest pracownik, który pracuje u nas na gospodarstwie, no i zbieżność imion. Czy masz lub chciałabyś sobie zrobić tatuaż? Nie mam, nie mam i chyba nie chciałabym. Nawet nie mam pomysłu na coś, co bym chciała mieć. Nie mam. Mm, raczej nie będę miała. Jak udało się Pani przeżyć poród? Jakieś porady dla przyszłych mam? O, no chyba każda kobieta, która jest w ciąży, musi to przeżyć. No do przyjemnych rzeczy to nie, Nie należy, ale potwierdzam to, że jak już się zobaczy dziecko, to taka motywacja, że do działania dalszego, do nierozczulania się nad sobą, tylko do opieki nad tym małym człowiekiem budzi się w matce i nieważne, czy boli, czy nie boli, się wstaje i idzie do przodu, więc chyba tak trzeba się nastawić, że cukierkowo nie będzie. Poród, połóg bywa bolesny i zaskakujący pod względem zmęczenia, bólu, ale też patrząc z perspektywy czasu, był to piękny okres. Jestem bardzo ciekawa, czy dzieciakom udało się skończyć malowanie obrazku po numerach. Nie, słuchajcie, Jankowi... Kurczę, Janek chyba zapomniał o swoim obrazku, a Livia poszła trochę na skróty, bo chciała już jak najszybciej zobaczyć efekt i sobie po prostu go zaczęła malować, nie patrząc na numerki. Gdybyś miała możliwość podróży wehikułem czasu, to gdzie i kiedy byś się wybrała? Ojeju, cofnęłabym się do lat dzieciństwa, kiedy żył mój dziadek, na przykład do jakichś jego imienin. Imieniny Jana w czerwcu. E, zawsze cała rodzinka przychodziła. E, często siedzieliśmy, biesiadowaliśmy w ogrodzie, mnóstwo osób. Wspaniałe wspomnienia. To chyba tam bym się cofnęła. Jak zacząć zarabiać w internecie? Możesz coś więcej na ten temat powiedzieć? No, dużo osób pyta, jak zacząć zarabiać w internecie. Słuchajcie, najpierw trzeba się napracować i nic się nie zarabia na tym, bo jak sobie wyobrażacie zarabiać, nie robiąc nic, prawda? No najpierw trzeba wymyślić coś, czym się chcecie zajmować, zacząć publikować, patrzeć, czy się ktoś tym interesuje, czy nie. No i jednak myślę, że czasami to przez wiele lat pracuje się, nie zarabiając kompletnie, kompletnie nic, a wkładając w to mnóstwo czasu, pracy, a też czasami i pieniędzy, bo jeżeli czegoś nie potraficie sami zrobić, na przykład montażu, no to zlecacie to komuś, więc to nie jest takie proste, ale jak, jak najbardziej możliwe do osiągnięcia, więc tutaj nikogo nie zniechęcam, ale bardziej e, mówię, że trzeba się nastawić na to, że pieniądze z nieba nie lecą i że w internecie też praca może być e, bardzo wymagająca. No i teraz jeszcze pytanie, które pojawia się często, pojawia się często gdzieś po prostu pod vlogami, ale też tutaj na Facebooku ktoś o to pytał. Słuchajcie, co się stało z kotkiem Arlo?
Ten temat, no, jakby wydarzył się już mniej więcej z dwa lata temu. Na pewno jeszcze kiedy tutaj nie mieszkaliśmy, tylko kiedy mieszkaliśmy u y, rodziców. Jak wiecie, Arlo był kotkiem wychodzącym. On y, spał w domu, ale sobie chodził swoimi drogami. Y, nieraz y, Grzesiek zastawał go, jak sobie śpi w traktorze, w kombajnie y, i po prostu chodził sobie po gospodarstwie. Kiedy był głodny, wspinał się po y, winogronie i pukał łapką w okno, żeby mama albo ja, żebym go wpuściła do domu. Po prostu jakby był jakiś wytresowany. No i pewnego razu kotek Arlo nam zginął. Szukaliśmy go, jeździliśmy po okolicy, pytaliśmy. No też tutaj w pobliżu pojawiły się takie kartki ze zdjęciem. Dzwoniliśmy do znajomych. Ja już nawet raz przez przypadek pomyślałam, że ten kotek nasz Arlo poszedł do takiego trochę opuszczonego domu i że on tam jest i bym komuś kota ukradła podobnego. No ale z bliska już poznałam, że to, że to nie on. No i słuchajcie, Arlo zaginął. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, co się z nim dokładnie stało, bo nigdy go nie odnaleźliśmy, żeby gdzieś, wiecie, leżał potrącony, no cokolwiek, po prostu Arlo zaginął. No też mnóstwo osób się kręci u nas. On był taki przyjazny, ciągle go ktoś głaskał, jak ktoś przyjeżdżał. Nie wiem, czy ktoś go zabrał, czy on gdzieś poszedł. Nie mam pojęcia, co się z nim stało. Nigdy się nie odnalazł, no ale w końcu jakby musiałam Wam o tym powiedzieć. Nie mam pojęcia.